Cześć, taka mała ciekawostka. Pokażę Wam coś fajnego. Tutaj rośnie bardzo ciekawe drzewko. Zerwę. Tutaj to są po prostu niedojrzałe pączki kwiatowe. To się zrywa. Suszy. Następnie trzyma nad dymem. I to są goździki.
<laughs>
W Polsce znane, fajna przyprawa, najczęściej używana do grzanego wina. Także taka mała ciekawostka ode mnie.
A tutaj w wielu potrawach chyba to stosują.
Tak, tutaj często jest stosowana w kuchni.
Goździki.
Goździki.
Tylko to są chyba, suszy się takie niedojrzałe do końca te pączki, tak?
Takie właśnie, takie się zrywa, suszy się na słońcu, jak staną się lekko brązowe, trzyma się jakiś czas nad dymem.
Mhm.
I jak będą już takie mocno, mocno brązowe, są gotowe do spożywania.
Mhm.
Taka mała ciekawostka.